Tygodniu czasu, chyba jakoś tak minęło, jestem z powrotem w miejscu, gdzie znajduje się jeszcze chwilę 2000 kaset VHS, o których mówiłem Wam chyba w zeszłym tygodniu. No i zaraz za chwilę właśnie stanę się ich posiadaczem. Już jestem ich posiadaczem, no bo dogadałem się z kolegą Henkiem, już teraz kolegą można powiedzieć oficjalnie. No i udało się to wszystko zsynchronizować tak, że ja to po prostu od niego właśnie dzisiaj nabyłem. No, myślałem, że jednak dłużej nam zejdzie z dogadywaniem się, a tu jednak nie. Poszło nawet w miarę fajnie i sprawnie. Za to mega wielkie dzięki dla Henka. Teraz, że tak powiem, przerzucę, zanim ja to wszystko wywalę, no to trochę minie. Cześć, siemandero, jeszcze raz wszystkim. Bardzo, bardzo dziękować. Tak, wcześniej, bo dzisiaj nie będzie przeglądu, no bo po prostu muszę to przerzucić, że tak powiem, no wiecie co, skumulować u siebie, także to nie jest takie choć powiedz, ale właśnie jestem w tym miejscu, nie wiem, jak ktoś był od początku, to wie, o tam jest cała jeszcze, cała tam oczywiście, no, paka, że tak powiem, o tam tak samo, nie wiem czy widać, chyba nie widać, ale generalnie jest tych kartonów wciul, policzę nawet na szybko, raz, dwa, trzy, trzy, wy tego nie widzicie, a ja widzę 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7 na 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 3, chyba jeszcze nad sprzęci to jakoś no jestem w piwniczych kazamatach i co? Dzisiaj tak, w piwnicy dokładnie zgadza się to wszystko. No i takie info dla was ode mnie, kasety przechwycone, właśnie zaraz będę ciągał tutaj z tego kąta, bo to jest ewidentny kąt piwniczny w tym miejscu, gdzie jestem, także no co innego można powiedzieć, tak jest, właśnie dokładnie to Maćku chcę mówić, że i mówię o tym, że jutro przegląd będzie z tych kaset nowych, może zrobimy 7 sztuk, także mam co robić na dzisiaj. Trzymajcie kciukersy, bo muszę to wszystko zbunkrować u siebie, także jeszcze długie godziny przede mną działania. Może